Cześć, z tej strony Habi. W tym odcinku chcę Wam pokazać kolejną próbę oszustwa na Was z darmowymi kodami doładowującymi do Wasz portfel Steam. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do oglądania. A więc na tym filmiku kolega mówi Wam, że na stronie dostaniecie darmowe euro na Steam i że to jest bezpłatne w kwocie do 50 i 75 euro, a za 100 euro trzeba jakiś mieć pakiet premium. No dobrze, ale mówi, że SMS-y są darmowe, to wybierzmy sobie taki pakiecik, załóżmy 50 euro. Jeśli widzicie, trzeba wysłać od razu SMS-a, ale wejdźmy w regulamin. I dobrze, zacznijmy. Niniejszy regulamin, dobrze, to jest zawarte przy ulicy 29,8. Ja to wziąłem, znalazłem i to jest pakiet, to jest salon Playzona. To jest pierwsze oszustwo już na Was. Kolejnym oszustwem, które znalazłem w regulaminie, jest na stronie drugiej SMS-y. Jeszcze szybko przerywając, znalazłem jedną rzecz, że za każdą wiadomość, którą dostaniecie, jesteście obarczeni karą 6 zł 15 brutto, czyli jakieś no 6 zł. Zależy to od taryfy, ale ogólnie to jest 6 zł i będziecie takie wiadomości dostawać kilkanaście miesięcznie. I to jest wasz bezpłatny SMS. Tutaj możecie sobie jeszcze przeczytać, co wam zaznaczę. Ja wam tutaj zatrzymam chwilę. No, więc moim zdaniem strona jest kompletnym scamem, która po prostu wyłudza pieniądze od ludzi. No co, zgodziliście się na regulamin? Zgodziliście, więc zostaliście okradzieni i tyle. SMS-y. Wiadomość SMS wysłana do użytkownika wykorzystaniem złożonego wcześniej przez użytkownika zgodnie z regulaminem zamówienia subskrypcji, czyli wy nie wysyłacie zlecenia, czyli że chcecie dostać, tylko wysyłacie im subskrypcję. Dotrzymanie takich SMS-ów określonej częstotliwości, czyli będziecie dostawać cały czas SMS-y od nich, płatne dla was, które wam tutaj piszę, że dostaniecie SMS-y wszystkie będą wasze płatne. Ogólnie będziecie mieli link do regulaminu tego serwisu. No i tutaj ogólnie piszę, że każdy SMS jest płatny chyba około 30 zł. No i ogólnie ta strona to jest jeden wielki scam. Możecie nawet zobaczyć przy tym, że pokazuję wam, że to jest niby ich salon. A tu jak widzicie jest Playzona. Po drugiej stronie też nie macie nic, jest... Nie wiem, co to jest, to jest jakiś zegarmistrz, żabka, więc raczej tutaj nic ciekawego nie ma. No i co, jeśli wam się taki odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i mam nadzieję, że nie dacie się oszukać temu kutasowi i tym kutasiarzom. Do zobaczenia.